A teraz przed nami pierwsza walka amatorska w kategorii do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Przed Państwem Michał Krajewski.
Michał Krajewski z Gracie Barra Łódź już stoi przed klatką. No myślę, że może być to ciekawy pojedynek. Eee, bardzo dobry klub. Długa tradycja zarówno i w jiu-jitsu, i w M M A. Trenerzy wychowali kilku naprawdę dobrych e, zawodników. E, jak wcześniej wspomniałem, oczywiście wywodzą się z brazylijskiego jiu-jitsu i wielokrotnie mieliśmy okazję oglądać ich zarówno na turniejach brazylijskiego jiu-jitsu, ale naprawdę mają solidne podstawy, więc, więc myślę, że będzie to...
No chociażby z tego klubu na następnym K S W zawalczy Karolina Kowalkiewicz o pas międzynarodowej mistrzyni K S W e, kobiet, czyli e, s, s, też jest wychowanką e, chyba najbardziej w tym momencie znaną e, Gracie Barra Łódź.
A jego przeciwnikiem będzie Marcin Mazurek.
Więc no na pewno mają z kim trenować i mam nadzieję, że zobaczymy dzisiaj te umiejętności, emocjonującą walkę. A do klatki wychodzi już Marcin Mazurek, Berserker's Team, Szczecin.
W narożniku oczywiście Michał Materla, który jak zawsze będzie wspomagał swoich zawodników głośnym krzykiem, bardzo dobrymi radami. Wiemy tutaj z pewnego źródła, że zawodnicy bardzo cenią sobie obecność Michała w narożniku, ponieważ no, nikt tak jak on nie potrafi zmotywować, zdopingować, zagrzeć do walki. Naprawdę bardzo dobry, bardzo dobrze się sprawdza w roli narożnika.
No mimo tego, że Michał jest wychowankiem Piotra Bagińskiego, to sam jako trener wychował kilku naprawdę dobrych zawodników. Będzie walczył tutaj jego kolega, ale też można powiedzieć podopieczny Marek Sadrakuła. Mam nadzieję, że też zobaczymy bardzo dobry pojedynek. E, No cóż, za momencik zobaczymy. Dodam tylko, że walki amatorskie będą toczyły się na dystansie trzech rund po trzy minuty każda. Bez możliwości dogrywki. Po trzech rundach, jeżeli nie przyniesie to rezultatu, sędziowie e, zdecydują i, i udadzą się do kart punktowych. E, warto też...
Dodatkowym elementem będą ochraniacze na, na goleniach. Chodzi o to, żeby pro, po prostu ci młodzi zawodnicy jeszcze na początku swojej kariery nie doznali jakichś groźniejszych urazów, nie porozbijali się.
No tak, jest to tak naprawdę ich pierwszy krok w klatce. E, muszą zdobywać doświadczenie, ale zarówno i trenerzy, i sędziowie jako priorytet stawiają sobie ich, ich zdrowie i bezpieczeństwo, więc miejmy nadzieję, że, że obaj będą cali i zdrowi, ale dadzą nam fenomenalny pojedynek.
Tak, no a, a, a e, zawodnik Berserker's Team e, e, tak naprawdę można powiedzieć, że jest wychowankiem e, chyba w największym stopniu e, Michała Wójcika, e, popularnego Tajba, który tak naprawdę prowadził go przez pierwsze lata jego e, zawodniczej kariery.
W narożniku niebieskim, mierzący sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, reprezentujący Gracie Barra Łódź, Michał Krajewski. A w narożniku czerwonym zawodnik Berserker's Team Szczecin ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, Marcin Mazurek.
No Wojtku, mam nadzieję, że mam, e, wygląda na to, że Marcin Mazurek wygląda jednak e, fizycznie odrobinę mocniej od swojego rywala.
Pojedynek amatorski odbywa się na dystansie trzech trzyminutowych rund. Walkę sędziuje Nikodem Zatowka.
Ciężko powiedzieć, czy, e, czy zadecyduje to o wyniku tej walki. Oczywiście sercem jesteśmy za klubowym kolegą, ale
Zadecydują jak zwykle umiejętności, a nie wygląd.
umiejętności, technika, dokładnie.
<laughs> A jak powiedział jeden bardzo znany zawodnik M M A, w tym momencie Dawid Ozdoba, gdyby siła miała decydować o, umie- o, o tym, kto jest najlepszy, to królem dżungli byłby słoń, a nie lew. Z czym nie sposób się nie zgodzić.
Dokładnie. Sędzia Nikodem Zatowka w klatce. I rozpoczynamy pojedynek.
Runda pierwsza.
Szybki atak, próba sprowadzenia. Ale Marcin Mazurek dobrze się broni, dobrze się broni. Na pewno ten element obrony przy ścianie, przy klatce był wielokrotnie ćwiczony. Bardzo dobra wymiana.
Tak, bardzo agresywnie zawodnicy na siebie ruszyli.
Oj, niestety.
Po próbie midla poślizgnął się, no i walka w tym momencie dalej kontynuowana będzie w parterze. Węgiel! Węgiel!
Realizator tutaj pokazuje nam bardzo dobrze próbę wyciągnięcia duszenia trójkątnego przez Marcina Mazurka.
Kimura, przepraszam, ja.
A to, bo jest to atak zarówno nogami, trójkątne duszenie i próba kimury. W jednym, w jednym momencie próbował dwóch technik.
No Marcin próbuje wyciągnąć tą nogę. No, myślę, że Michał jest jednak doświadczonym zawodnikiem, z naprawdę yy, klub z dobrym rodowodem jiu-jitsu, więc na pewno nie da się tak, tak łatwo podejść. No, Mazurek próbuje obijać rywala. Na razie chwila spokoju, chwila wytchnienia. Można powiedzieć.
Tak, no w tym momencie zawodnik z dołu będzie się starał uwolnić swoją lewą nogę, aby, aby, aby mogła ta technika trójkątna, dusz, duszenie trójkątne nogami, aby mogło być skuteczne. Musi być złapana głowa razem z jedną ręką. No w tym momencie zawodnik z góry będzie się bronił przed tym.
No myślę, że Michał Krajewski będzie...
No i wstał.
Tak jest, będzie próbował wstać i będzie próbował obijać nogę rywala albo przejść gardę.
No, próba bardzo dobra.
Oj, bardzo blisko.
Jest w tym momencie próba zajęcia pozycji bocznej.
I Marcin Mazurek na górze próbuje wyciągnąć gilotynę.
Tak, no ma, złapał, złapał szyję.
I kolejne obalenie, ale znalazł się w gardzie rywala. Tutaj może to się skończyć bardzo szybko.
Jest założona technika gilotyny.
Nie widzimy niestety, jak wygląda
Dość ciasno, dość ciasno.
twarz Michała Krajewskiego. Na pewno o, bardzo ładne wyjście.
Uwolnił się.
No był tutaj spore zagrożenie. I bardzo mądrze podsuwa sobie przeciwnika pod klatkę po to, żeby łatwiej było go obijać. No i oczywiście utrudnić Mazurkowi wyciąganie próby technik kończących.
No dokładnie, no była próba ze strony przeciwnika Marcina Mazurka, próba obalenia, złapał za jedną nogę, no zostawił szyję i stąd ta cała niebezpieczna sytuacja. Do końca dziesięć sekund słyszeliśmy sygnał z narożnika, ze stolika sędziowskiego, przepraszam.
No na razie zawodnicy obijają się. I pierwszą rundę mamy za sobą.
Tak, no ciężko do, do, do wypunktowania, dynamiczna runda.
No na pewno początek, yy, myślę, w stójce bardziej agresywny był Marcin Mazurek. Te ciosy jednak dochodziły yy, rywala. No niestety to poślizgnięcie się spowodowało, że walka przeniosła się do parteru. Michał Krajewski z drugiej strony, dwa, dwie próby obalenia yy, zakończone sukcesem. No myślę, że runda bardzo wyrównana. Myślę, że z drobnym wskazaniem na Michała Krajewskiego jednak. Aczkolwiek Marcin Mazurek na razie imponuje siłą spokoju. No i zobaczymy, jak pojedynek potoczy się dalej.
Widzimy Michała Materlę i w narożniku.
Tak, no był, był, był jak na Michała wyjątkowo cicho. Nie było słychać krzyków, ale to chyba dlatego, że nie było takiej potrzeby.
Myślę, że to na razie jest jednak początek, pierwsza runda na rozpoznanie. No i myślę, że zawodnicy teraz troszeczkę podkręcą tempo i, i pokażą się z dużo lepszej strony. Widać, że obydwaj w żaden sposób nie dyszą, kondycyjnie chyba dobrze przygotowani. Mam wrażenie, że e, no Marcin Mazurek troszeczkę wydaje się być pewniejszy w tym momencie. I zaczynamy drugą rundę.
Runda druga.
I znowu bardzo trafione kolano.
Do środka. Oj, bardzo ładne kolano. No to musiał poczuć zawodnik z Łodzi.
No jednak Berserker w stójce na razie dominuje. Bardzo mocny cios. Jednak Michał Krajewski czuje te ciosy. Widać już, że próbuje obaleń. No to będzie kosztować go bardzo, bardzo dużo siły.
Dokładnie, no w tym momencie próba rzutu przez biodro, no nieudana akcja.
Bardzo ryzykowna sytuacja.
Skończyło się tym, że za plecami w tym momencie jest Marcin Mazurek.
No tu może być bardzo niebezpiecznie. Jeżeli poprawi tą pozycję, jednak będzie starał się być na górze i, i obijać przeciwnika. No Michał Krajewski zachował tutaj zimną krew, znalazł się z powrotem w gardzie rywala, na pewno będzie próbował ee, obijać boki.
Tak, ale na tym etapie walki już wyraźnie widać, że zawodnik Berserker's Team jednak lepiej się czuje w stójce, jest pewniejszy, jego akcje są bardziej zdecydowane, no i przede wszystkim groźniejsze. Natomiast zawodnik Gracie Barra Łódź broni się obaleniami, broni się, szuka swojej szansy w, par w parterze.
No to niestety, no myślę, że może to kosztować go troszeczkę siły, bo jednak te obalenia e, nie są takie pewne i, i jednak e, Marcin Mazurek ładnie się przy tym broni, a jednak kosztuje to dosyć sporo siły, ale znowu jesteśmy na górze, znowu próba obalenia, bardzo ładnie!
No, w tym momencie dokładnie.
Próba dosiadu. No sytuacja troszeczkę nam się odwraca.
Odwraca, odwraca, dokładnie. No widać, że e, zawodnik Gracie Barra Łódź e, bardzo mocno pracuje w parterze. No teraz będzie próba dźwigni skrętnej, jednak wyszedł.
Bardzo ładne przejście do pozycji bocznej, tylko czy utrzyma głowę?
Ucieczka, ucieczka przed dźwignią skrętną na staw kolanowy. Po ucieczce zajął pozycję boczną.
O, wygląda na to, że walka zakończyła się poddaniem. Nie, realizator nie pokazał nam niestety tego momentu. Myślę, że chodziło tu bardziej o odklepanie, bo jednak Michał Krajewski, miałem wrażenie, że poszedł tam do, do dźwigni na rękę.
Tak, dokładnie. Po, poczekajmy na, na, na powtórki, wtedy będziemy mogli już powiedzieć coś więcej, bo w tym momencie Nie wiemy, co się stało.
Pierwszą walkę dzisiejszego wieczoru przez duszenie w pierwszej minucie i pięćdziesiątej drugiej sekundzie. Przez poddanie w pierwszej minucie i pięćdziesiątej drugiej sekundzie drugiej rundy wygrywa Michał Krajewski.
Nie, nie. Nie duszenie, a poddanie, dźwignia na rękę. No gratulacje dla Michała Krajewskiego. Myślę, że może być to zaskoczenie, bo jednak mam wrażenie, że faworytem w tej walce był Marcin Mazurek, ale cóż, siła doświadczenia, zimna krew i technika w parterze tak naprawdę tutaj chyba to zadecydowało. Myślę, że e, jeżeli Marcin Mazurek utrzymałby tę walkę w stójce i próbowałby jednak przeciwnika wypunktować uderzeniami, kopnięciami, to miał naprawdę sporą przewagę i wydaje mi się, że wygrałby wtedy ten pojedynek. Cóż,